Hola, muy buenas, mis bichitos, ¿qué tal? Robimy sobie drugą część powtórki. Jedna już była z tych podstaw, podstawowych podstaw. Teraz robimy drugą część, już odrobinę trudniejsze, bo będziemy sobie tłumaczyć z polskiego na hiszpański. Ale to wszystko już było. Jak oglądaliście lekcję i pilnie się uczyliście, to na pewno wszystko zrobicie. Na następnej lekcji już lecimy dalej z materiałem. Zrobimy słówka, które określają ilość i zobaczymy, jak to wygląda gramatycznie, z tej strony gramatycznej, ale poznamy te słówka tego typu jak dużo, mało, sporo, dosyć, wystarczająco, no takie coś, co określa ilość. Ale to za tydzień, a teraz powtórka. Organizacja. Na ekranie pokażę Wam te zdania, które musicie przetłumaczyć. Powtarzam, z polskiego na hiszpański. Czyli w ten sam sposób, jak później główka pracuje, jak musimy rozmawiać z kimś po hiszpańsku. Tak, to jest trudniejsze niż jakbym Wam pokazała zdania po hiszpańsku i musicie tylko powiedzieć, co to znaczy po polsku. Ale po co Wam to, jak Wam się to w życiu nie przyda? W życiu musicie z polskiego sobie myśleć i mówić po hiszpańsku. Na ekranie najpierw zobaczycie te zdania i wtedy możecie sobie nacisnąć na pauzę i samodzielnie próbować przetłumaczyć te zdania. Później pokażę Wam pojedynczo te zdania i będą wypisane słówka, których będziecie potrzebować właśnie w tych zdaniach. Czyli to jest ta druga opcja, łatwiejsza. Najpierw trudniej zrobimy. Najpierw, jeśli uda Wam się, to spróbujcie samodzielnie wszystko, no ale jak później potrzebujecie małej podpowiedzi, no to też się nic nie dzieje. Też się w ten sposób cały czas uczymy. Proszę bardzo, to są te zdania. Teraz możecie sobie nacisnąć na pauzę i powolutku, zdanie po zdaniu tłumaczyć. Oczywiście zostawcie to wszystko w komentarzach, to Wam poprawię. No i nie ukrywam, że się bardzo cieszę, jak mi coś piszecie. Nawet jeśli to jest coś, co mam poprawiać. A teraz idziemy do tej opcji łatwiejszej. Ja już Wam podam słówka, ale i tak Wy musicie sami ułożyć z tego zdanie. Mm, dobra. Liczę do pięciu, żebyście mieli czas, żeby nacisnąć na pauzę i lecimy dalej. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Seguimos. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. No, zobaczymy, jak Wam pójdzie. Widzimy się na następnej lekcji. Zrobimy to, co Wam obiecałam. A tymczasem uczcie się i adios. Nos vemos.